Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dopiero co skończyłem nagrywać dla Was inny, ale stwierdziłem, podjadę jeszcze tutaj na plażę, zobaczyć, co się dzieje i nic się nie dzieje. Jest bardzo fajnie. Jak robiłem ostatnio zakupy na grilla, to znalazłem ciekawą rzecz, która interesowała mnie już od dłuższego czasu. Podpałka grillowa w kostkach. Taka biała. Kiedyś z tego korzystałem, ale faktycznie do rozpalania grilla i tak zacząłem się zastanawiać, czy jeśli ktoś jest bardzo dużym Januszem bushcraftu, to czy taka podpałka jest w stanie zastąpić takie paliwo. Próbuję sobie zatem zagotować trochę wody, zobaczymy, czy jest to w ogóle możliwe. Jeśli tak, to też ile czasu nam to zajmie, bo to jest dość istotne, plus czy na przykład będzie bardzo kopcić, czy jest to po prostu coś, czym jesteśmy w stanie takie paliwo od biedy zastąpić, bo to, że paliwo turystyczne działa dobrze, chyba już udowodniłem w poprzednich odcinkach. Jeśli uda mi się zagotować wodę, to zrobimy sobie taką bardzo, ale to bardzo biedną zupę a la miso, na którą mam tutaj jakieś składniki, o których zaraz. Niemniej jednak zacznijmy najpierw od w ogóle naszej podpałki. Co to jest? No, nie jest to to samo, co paliwo turystyczne. Od razu Wam to powiem, żeby nie było niedopowiedzeń. Przede wszystkim różnią się pod kątem chemicznym. W paliwie turystycznym jest heksamina, nie zawiera żadnych produktów ropopochodnych. Tutaj skład jest diametralnie inny. Na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o skład, jest hydrosulfonizowana nafta. Na drugim miejscu jest też nafta, <laughs> a na trzecim miejscu jest nafta. <laughs> Coś robią chemicznie z tą naftą, żeby ją utwardzić w tego typu kostki. Mamy tutaj taki blok, który dzieli się według informacji na opakowaniu na czterdzieści osiem mniejszych kawałków. Wydaje mi się, że każdy kawałek będzie bardzo, ale to bardzo lekki. Myślę, że tutaj łącznie tej podpałki nie ma więcej niż dwieście, może nawet mniej gramów. Jak będę w domu, to zważę jeszcze. Tak jak wcześniej wspominałem, korzystałem już z takich podpałek, sprawdzały się całkiem fajnie, ale właśnie do grilla, do rozpalania jakiegoś ognia i pamiętam ten zapach, to nie jest coś dla ludzi u, o słabych nerwach, pachną jak stacja benzynowa. Jestem ciekaw, ile taka pojedyncza tableta będzie się paliła. Może obrócę w waszą stronę, żebyście Widzieli ten płomień. Wow, ale to kopci. Okej, no spodziewałem się, że będzie kopcić, więc tutaj bez zaskoczeń. Wydaje mi się, że gęstość takiej pojedynczej e, tablety będzie na tyle mała, że tutaj niestety na niej dużo nie ugotujemy. Spróbuję sobie zagotować jakieś pół kubeczka, a ten ma pojemność sześćset mililitrów, więc e, to taka powiedzmy jedna herbata, akurat tyle, żeby dobrze wyszła mi moja zupa a la miso. <laughs> Wiem, że będą się ludzie przyczepiali, jak powiem, że to jest zupa miso, więc będę mówił, że to jest zupa a la miso i wszystko będzie ok. Więc spodziewam się, że przede wszystkim ta nasza tableta pojedyncza się szybko wypali, ale też bardzo osmali nam pojemnik. Na szczęście zabrałem trochę więcej pudełek <laughs> paliwa turystycznego, które miało służyć jako rekwizyty. Dobra, wygląda, jakby jakoś bardzo nie podwiewało. Zapomniałem o pokrywce. Jest siedemnasta trzydzieści, więc załóżmy od tego momentu faktycznie zaczynamy gotować. Obok tych różnic, różnicy w składzie chemicznym, różnicy w tym, jak się to pali, na pewno dużą różnicą będzie cena. Podpałkę kupiłem za jakieś cztery złote. Nasze paliwo turystyczne w tym momencie kosztuje dwadzieścia dziewięć. Sam chciałbym, żeby było tańsze. Niestety z czasem tylko i wyłącznie drożeje. Z tego co wiem, producent tabletek, od których bierzemy je hurtowo, sam musi co jakiś czas podnosić ceny, bo wyczerpują się źródła heksaminy. Niestety nic nie zapowiada tego, żeby ta sytuacja też miała się w przyszłości e, zmienić na lepsze, ale e, póki jeszcze relatywnie nie jest to aż tak duży wydatek, jeśli chodzi o pojedyncze gotowanie, to moim zdaniem heksamina e, nadal wygrywa w wielu różnych scenariuszach, biorąc pod uwagę to, jak mało zajmuje miejsca w ekwipunku. Minęło sześć minut i dopaliła się kolejna porcja paliwa, więc wrzucam kolejną kostkę. W środku coś za to powoli się dzieje. Widzę, że zaczyna ta woda lekko parować, jakieś pierwsze bąbelki, więc może coś z tego będzie, ale zdecydowanie <laughs> chociażby dla samego faktu, jak bardzo <laughs> osmala się naczynie, to moim zdaniem heksamina nam tu wygrywa. Minęło trzynaście minut, coś wewnątrz naczynia zaczyna się dziać, z tego co słyszę. W międzyczasie dołożyłem jeszcze jedną kostkę paliwa.
E, I co? Mam tutaj nasze składniki, które pasowałoby już sobie przygotować. Naszą zupę a la miso przygotujemy sobie z następujących składników. Najważniejsza rzecz, saszetka z pastą miso z odrobiną dashi. Została mi jedna z moich eksperymentów. Całkiem spoko rzecz, kupicie ją w marketach w takich opakowaniach, w środku jest kilka sztuk. Znalazłem też z jakiegoś zestawu z sushi z marketu <laughs> sos sojowy, resztka wodorostów wakame, trochę suszonych grzybów shiitake, które sobie odpuszczę, bo nie zdążą tak fajnie nasiąknąć, jakbym sobie tego życzył, i nasiona białego sezamu. Powinno być jeszcze tofu, ale nie chciało mi się jechać do sklepu, a akurat nie miałem. O, woda się gotuje. Zajęło nam to tylko piętnaście minut <laughs> na kubek wody. Dla porównania w pierwszym odcinku na kanale na jednej tabletce o wadze dwudziestu gramów, która i tak nie wypaliła się do końca, zagotowałem sześćset mililitrów wody, a w jakieś jedenaście minut, z tego co pamiętam, więc możemy sobie śmiało założyć, że te, ta rozpałka jest połowę mniej wydajna, plus nie wiem, czy widzicie to dobrze, ale kubeczek jest już idealnie osmalony i idealnie czarny. <laughs> Zaczynamy pichcić, dorzucam wodorosty, które powinny szybko nasiąknąć. Bardzo się powiększają, więc nie sypmy ich za dużo. Z drugiej strony ja wręcz uwielbiam wodorosty w tej zupie, więc w tym momencie takie dwie garście wrzucam. Na tym etapie mogę też dolać sosu sojowego. Na pewno doda nam trochę smaku, a pasta miso idzie na sam koniec. Dodam teraz jeszcze trochę sezamu. To będzie bardzo biedna zupa, ale i tak nie planowałem się obżerać, więc spoko. Dobra, z tego co widzę, już się przestało gotować, bo skończyła się kolejna porcja paliwa, więc łącznie na zagotowanie tej ilości wody poszło mi, no nie wiem nawet ile tutaj jest. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, osiem bez jednego, czyli siedem takich kostek powiedzmy. Pasta miso. Normalnie przygotowanie trzeba zacząć od jakiegoś tam wodorostu, którego nigdy nie miałem. Potem dodajemy e, wszystkie składniki, e, tofu, I na koniec do już niegotującego się bulionu niby powinniśmy zgodnie ze sztuką właśnie dodać pastę miso, rozbełtać i jeść. Więc jest to bardzo, ale to bardzo szybkie danie. Zobaczmy, czy zupa jest jakkolwiek smaczna. Mmm, dobre. Wręcz powiem Wam, że jest przepyszna. Brakuje mi tu tylko tego tofu, żeby było bardziej pożywnie, bo wtedy można się najeść. Zwykłe, naturalne tofu. Kroimy w kostki, wrzucamy i e, mamy zupę. Więc e, tak, tyle <laughs> generalnie. Jeśli chodzi o alternatywę dla zupki chińskiej, to serdecznie e, polecam. A dosypię sobie jeszcze sezamu. To już wszystko, co chciałem Wam pokazać. Zbieram się do domu. Dzięki, że spędziliście ze mną chwilę. Jak zwykle zapraszam Was do opisu, gdzie będzie link do naszego sklepu. Subskrybujcie, widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.